Metodę superbohaterów rozpoczynamy od wymienienia 5 postaci, które są obdarzone wyjątkowymi mocami. Więc osoby, czy postaci, które teraz przychodzą mi do głowy, to pomysłowy Dobromir, Pszczółka Maja. Myślę, że taką postacią może być Napoleon oraz to jeszcze jest obdarzony specjalnymi mocami Doktor Lubicz. Z pewnością jest to postać wyjątkowa. I mamy jeszcze tutaj wśród naszych superbohaterów Pudzian. No oczywiście, że Pudzian też jest superbohaterem. W drugim etapie moim zadaniem jest sformułowanie problemu, który chcę rozwiązać. Problem ten może brzmieć następująco: jak spowodować, żeby moja córka rano chętnie wstawała do szkoły. Mam z tym poważny problem i myślę, że jego rozwiązanie może być bardzo przydatne. A ostatni, trzeci z etapów to zastanowienie się, jak poszczególni superbohaterowie mogliby rozwiązać taki problem. Jak Napoleon. Podejrzewam, że Napoleon mógłby zlecić jakiemuś, wydać rozkaz doprowadzenia córki do szkoły swojemu adiunktowi. Margaret Thatcher. Margaret Thatcher mogłaby... To jest zdecydowana żelazna babka, po prostu nieustępliwie I zdecydowanie obudziłaby swoją córkę, nakazała jej pójść do szkoły. Mhm. Jak problem ten by rozwiązał pomysłowy Dobromir? Pewnie skonstruowałby jakąś machinę budzącą w łagodny, ale skuteczny sposób. Pomysł ten rozwiązałby Shrek. <laughs> Shrek. Pewnie stanąłby nad nią i ryknął. A potem przytulił. O, tak. Krzysztof Kolumb co by zrobił? Krzysztof Kolumb stukłby jajko. Mhm. Czyli prawdopodobnie ściągnąłby, zabrałby jej kołdrę. Albo powiedział, kropka, że albo zrezygnował, że nie trzeba chodzić do szkoły. Zrezygnował z posyłania córki do szkoły. Jak problem ten rozwiązałby Pudzian? <laughs> Zaniósłby ją tam razem z łóżkiem. Jak problem ten rozwiązałby Jan Paweł II? To ciekawe. Pewnie zrobiłby, aha, wygłosiłby mądre, dające do myślenia kazanie na temat punktualności lub jeszcze inaczej by to sformułował, na temat odpowiedzialności. Mhm. Jak zostałby on rozwiązany przez Leonardo da Vinci? Myślę, że Leonardo da Vinci odkryłby przyczynę, kropka, niechęci do wstawania rano i ją usunął. Jak zostałby ten problem rozwiązany przez Pan Propera? Pan Proper, czyli preparat, nie, czyli bohater, który świetnie wszystko czyści i myje. Może dałby jej wyprane ciuchy.
Dałby jej wyprane, czyste ciuchy, żeby chciało jej się je założyć. Jak zostałby rozwiązany przez Dodę? To ciekawe. Myślę, że Doda poszłaby z tym do mediów. Do mediów. Aha. Jak problem zostałby rozwiązany przez Lecha Wałęsę? Użyłby doradców. Doradców. Jak problem ten by rozwiązała moja mama? Jak moja mama rozwiązywała ten problem? Po prostu by mnie obudziła. Obudziła. Okej. Okej. Myślę, że jest tutaj kilka inspirujących pomysłów, więc mogę zakończyć. No jeszcze Anatolij Kaszpirowski. Jakby rozwiązał problem Anatolij Kaszpirowski? Odliczałby tak długo, aż córka nie mogłaby tego znieść i by wstała. Dobra, zakończ. I tutaj mamy listę sposobów rozwiązania tego problemu, jakie mogliby przyjąć różne osoby. Teraz moim zadaniem jest zapoznać się z tą listą i zastanowić się nad jakimś realnym rozwiązaniem, które mogę zastosować.